W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Dwie nowe linie minibusowe miasto uruchomi już 4 września i kolejną jesienią. Minibusy będą dowozić mieszkańców z ulic oddalonych od dużych tras tramwajowych. Mają pomóc w szybszym i wygodniejszym przemieszczaniu się po mieście. Pierwsza linia połączy Junikowo z Grunwaldzką i trasą tramwajową, która się tam znajduje, a druga linia zapewniłaby połączenie rejonu pętli autobusowej na Starołęce z Krzesinami. Koniec ważnego remontu, znów pojadą tędy tramwaje. Po kilku tygodniach remontu tramwaje powrócą na pętlę Górczyn. Przebudowa torowiska na ulicy Głogowskiej dobiegnie końca na początku września. Spadła liczba aborcji w Wielkopolsce. W ubiegłym roku wykonano 11 zabiegów. Zaostrzenie prawa aborcyjnego ma wpływ na sytuację w wielkopolskich szpitalach. W 2019 roku przeprowadzono 107 zabiegów indukcji poronienia, w ubiegłym roku 11. W Poznaniu świętowali Dzień Niepodległości Ukrainy. Kilkaset osób przeszło w czwartek ulicami miasta w marszu z okazji Dnia Niepodległości Ukrainy. Zdjęcia zobaczycie na wpoznaniu.pl.